Cześć przyjaciele! Nadwozie nowego Citroena Jumpy 2025 rok prezentuje się nowocześnie i praktycznie, z naciskiem na funkcjonalność i solidność. To prawdziwa nowość, która łączy styl i niezawodność w codziennej pracy lub podróżach. Pod maską znajduje się silnik diesla o mocy 106 kW, czyli 144 km, zapewniający pewną dynamikę. Automatyczna skrzynia biegów sprawia, że prowadzenie jest wygodne zarówno w mieście, jak i na trasie. Rzeczywiste spalanie w cyklu mieszanym wynosi około 6,57 litrów na 100 km, co jest dość ekonomiczne dla tego typu auta. Ważnym parametrem jest ładowność: w zależności od wersji Jumpy może przewozić do 1375 kg, co czyni go niezawodnym partnerem w biznesie i codziennych zadaniach. Wnętrze zostało zaprojektowane praktycznie, z naciskiem na wygodę kierowcy oraz przestrzeń dla pasażerów i ładunku. Dziękujemy za oglądanie, szczególne podziękowania za polubienia. Subskrybuj, jeśli kochasz samochody. Miłego dnia i do zobaczenia!